Siemanko, ja jestem Swacik23, a to jest kolejny odcinek z serii Let's Play Shakes Fidget. To tak, mam wam dużo spraw do wyjaśnienia, ponieważ filmików nie kręciłem już więcej niż tydzień. Dobiłem już tutaj 20 poziom, zdobyłem klucz do lochów, mam dużo złota, bo zaatakował mnie jakiś gracz z 26 levelem, już tam nie będę mówił niku. I wygrałem, łup to był 20 złota za niego. <clears throat> Bardzo się rozwinąłem. Zapraszam do gildii The End. Gildia już też jest dobra. Rozwinięta. Mamy akurat jedno miejsce. Mamy jedno miejsce. No. To zaczynajmy. A dlaczego, może teraz jeszcze słyszycie, mam taką na filmiku teraz, mam taką jakby, nie wiem, chrypkę, jakby to nazwać. Coś takiego, zmieniony głos. Ups. Taki zmieniony głos, jakiś dziwny i w ogóle. I nie chciałem kręcić filmików, no bo wiecie, tak trochę dziwnie. Z taką, wiecie, gadam, gadam, gadam i głos mi zanika. Tadam. I gadam, gadam, gadam i mi zanika głos. Więc nie kręciłem filmików, ale dzisiaj ja jeszcze tam mam ten głos, ale już tam powiedziałem, trudno się mówi, już nie będę czekał, bo widzowie ode mnie odejdą. I właśnie dzisiaj zabiłem tego wojownika, czy kogoś tam. I teraz czeka na mnie wodny gląb. To jest pierwszy potworek z tych lochów i może jakiś artefakt? Nie. No trudno. Yeti. Yeti jest słaby. Myślę, że dzisiaj nagram drugi odcinek, w którym mam nadzieję, że rozwalę tego Yetiego, wielką stopę. <clears throat> Dzisiaj też będzie pierwszy odcinek z serii Let's Play Minecraft, czy jakoś tak. Zagrajmy w Minecrafta. W Minecrafcie będę kręcił nie takiego zwykłego Minecrafta, tylko na Penguin Packu. Minecrafta na Penguin Packu 2. <clears throat> No i myślę, że będzie ciekawie. Nie wiem, czy będę jeszcze kręcił filmiki. To może być jeden z moich ostatnich, ponieważ Mam kolegów, kumpli i nie wiem, jakichś kolegów z klasy i w ogóle, którzy przeważnie tylko oni wchodzą na te filmiki i zostawiają, na przykład dam im batona w szkole, oni zostawiają komentarz, coś tam, nie wiem, fajny filmik czy coś. Ale jest też dużo takich normalnych moich widzów, wielu nowych takich. Więc myślę, że jeszcze będę miał jakąś tam motywację do tego, aby kręcić te filmiki. A więc komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie pierwszy odcinek z serii Minecrafta, który będzie również dzisiaj. I zapraszam do kolejnych odcinków z Shakes Fidget i